Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, wy jesteście wy, a dzisiaj gramy w TikToka? Czym jest TikTok, zapytacie? Jest to apka na telefony, na którym mamy te najlepsze filmiki, jak i te nie najlepsze filmiki. Jak zapewne wiecie, nasz kochany Fortnite zdecydował się współpracować z TikTokiem i stworzyli Emote Royale Contest, czyli konkurs, w którym wy nagrywacie TikToki, a oni w formie emotek dodają je do gry. A dziś, moi drodzy, to ja zostanę kolejną emotką. Dziś zareagujemy na te najlepsze i najgorsze zgłoszenia konkursowe. Mam nadzieję, że jakieś perełki znajdziemy, a kto wie, może to my odkryjemy kolejnego zwycięzcę. A jeżeli wy częściej chcielibyście oglądać coś śmiesznego, to macie 4 sekundy, żeby zostawić ile łapek? 15 tysięcy. Jak tyle zostawicie, to naprawdę będę bardzo szczęśliwy i być może pooglądamy jeszcze TikToki innego rodzaju albo inne rzeczy. A, no i jeszcze suba z dzwoneczkiem jakbyś byku strzelił, co? Byłoby naprawdę spoko. To nawet się rymowało. Tak więc wiemy już wszystko. Ja telefon w ręce mam. Lećmy oglądać TikToki. Tak więc, moi drodzy, z tego co widzę, TikTok niestety nie oferuje rzeczy, żeby przeglądać po lajkach czy coś, więc wydaje mi się, że skipniemy te początkowe rzeczy, <laughs> chociaż widzę tutaj kilka ciekawostek. Pan Kalme Carson TikTok ma 250 tysięcy serduszek. Wygląda dość ciekawie, dlatego puśćmy i zobaczmy. Okej. To jest jego taki propozycja na taniec. <laughs> To tyle. <laughs> Okej. Wydaje mi się, że nawet ja potrafię coś takiego odtworzyć. A zaznaczam, nie jestem najlepszym tancerzem. Tak więc jak widzieliście, pierwszy TikTok okazał się być tym właściwym. Już nie mogę się doczekać, co jeszcze tutaj znajdziemy. Ja oczywiście będę szukał bardziej tych śmieszkowych niż fajnych, więc to wydaje mi się być całkiem śmieszkowe. Tego się właśnie obawiam, że tutaj będzie bardzo dużo emotek, które już faktycznie są w Fortnite. No bo jak wiecie, taką emotkę mamy już w Fortnite, ale to z pewnością jest ciekawa wersja odwzorowania tej emotki. Jak widzę człowieka ubranego w taki strój, to już wiem, że coś się ciekawego wydarzy. No okej, fajny taniec, ale nie tego tutaj szukamy.
Czy kiedykolwiek udało, że jesteś chory, żeby nie iść do szkoły?
Mam pytanko, czemu przy tym jest hashtag Emote Royale Contest?
Kupował rzeczy i nie nosiły.
Proponuję jednak, jeżeli jesteśmy w tym hashtagu i robimy emotki, to robić emotki, a nie mówić, dlaczego nigdy nie użyłeś emotki do szkoły. Co ja gadam w ogóle? Pan Kazama 5 ma swoją również propozycję na emotkę, która jest już mniej znana, bo ma tylko 1800 lajków, więc zobaczmy. To jest jego propozycja. Potrzebuje dwóch graczy, obok niego stoi jedna osoba, pewnie, i nie ma przyjaciela, to smutne akurat. <laughs> Okej, czyli że wiecie, tak podskakują mi się walą z piersi męskich albo damskich w sumie też. Skoro jest piątka, takie coś również mogłoby być. Ale czy jest to jakieś ultra kreatywne? Ale wydaje mi się, że na serduszko, no to chyba jednak nie zasłużył. Kolejna ciekawostka z hashtagiem. Aż nie mogę się doczekać.
Czemu takie coś jest z tym hashtagiem? O, patrzcie na to! Mamy FNMK, który ma nie dość, że Lambo w kształcie pana Skull Troopera, to ma jeszcze strój w kształcie pana... Gdyby to był fioletowy, to... <laughs> Ale muszę to zobaczyć. Ale to wygląda prześwietnie. Jakoś tak rusza. To jest animacja jakaś chyba, co? Jednak. Okej, to faktycznie jest animacja. Koleś sobie robił po prostu animację różnych rzeczy. Ale wygląda to przemega epicko. I tak wyobrażam siebie za 5 lat, jak będę jeszcze dalej grał w Fortnite tyle czasu. To jestem idealnie ja. Mam kolegę, którego już chyba dzisiaj widzieliśmy, który robił emotkę, która była w grze, więc po raz kolejny będzie próbował. Czy to znowu będzie robił to samo? Nie, to się patrzcie, jak się buja. I kciuka czy strzela, bo nie do końca wiem. <laughs> Dobra, ten koleś stanowczo zasługuje na serduszko. Stara się, stara się, to najważniejsze. Fajnie się rusza, jest lepszy od nas, bo my siedzimy i oglądamy. Ale szczerze powiedziawszy, jestem troszeczkę zawiedziony tym, co tutaj widzę, bo no, nie ma tutaj za dużo ciekawych rzeczy. Większość to albo są tańce, które już istniały dużo wcześniej na TikToku, albo rzeczy kompletnie niezwiązane z Fortnite'em, gdzie jest coś śmiesznego. Mamy kolesia, który mówi, że pierwsze jego zwycięstwo mu się udało zdobyć, no i się cieszy.
Impossible.
<laughs>
Impossible. Impossible.
To jest śmieszne.
Impossible.
<laughs> Myślę, że każdy z nas mniej więcej tak miał ten pierwszy win, kiedy wszyscy myśleli, że jest to niemożliwe. Jednak, jak wiecie, wszystko jest możliwe. Zwłaszcza jak oglądacie dużo Manoyka, który jest niesamowitym graczem komputerowym, to wtedy dość łatwo się wygrywa, nie? A no i jeszcze jak się wpisuje kod Imanoyek w sklepie Fortnite, polecam. Mamy Klaudię Michal, oczywiście muzykę będę musiał wyciszyć, która jeździ na rolkach. I to bardzo fajnie. Ja na rolkach jeździłem raz, wpadłem w krzaki i od tamtej pory nigdy rolek na nogach już nie miałem. Ale to jest naprawdę mega fajne, tylko wydaje mi się, że może być troszeczkę za bardzo przestrzenne. Za dużo miejsca potrzebować, więc nie wiem, czy się uda to dodać do Fortnite'a, ale tak czy siak, fajny talent. Tutaj widzę jakąś zaawansowaną grafikę i możliwości edycji, bo zobaczcie, mamy typa, który faktycznie buduje ścianki w Fortnite'cie. I jest napisane, że to jest najgorszy builder. Ale zedytował sobie ściankę, tak? Zrobił taniec, wszystko jest super. Uwaga, uwaga! Nasz kolega się jeszcze nie poddał, to on dopiero zaczyna. Mamy kolejny taniec od naszego kolegi. Takie chodzenie bardziej. <laughs> Wcześniej było do przodu, teraz w boki się będzie obracał. Uuu! Tego to się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. Wszedłem przez przypadek na jego konto i zobaczcie, on tych tańców ma sporo. On tych tańców ma naprawdę sporo. TMDAT14, czyli zgaduję, że to jakiś tato, zrobi teraz jakiś taniec z plecakiem. Back Bling Flip Dance. Zobaczmy, z czym to się je. Ej, to jest naprawdę spoko. Co prawda niewiele postaci nosi plecaki, bo zazwyczaj mamy inne różne tam backblingi, ale naprawdę jest to coś fajnego i dużo bardziej kreatywnego niż połowa tych rzeczy, które dzisiaj widzieliśmy.
I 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 E E E I I I E.
No powiem wam tak. Dawno nie widziałem czegoś bardziej związanego z Fortnite'em. Tak przeglądam sobie te TikToki, no bo wiecie, większość z nich to naprawdę są, no, pomyłki. Ale znalazłem typów, również podobno bliźniaków, którzy tańczą jakieś dziwne rzeczy nogami. Zobaczcie to sobie w spowolnieniu, że... Jak oni to robią? To wygląda bardzo dziwnie. Nie wiem do końca, o co tutaj chodzi. Czuję się zagubiony. Mamy również Polaków, pan Speedek 69, hehe. Robi nową motkę styl Speedek Fortnite. Jak wygra, to robi 12-godziny live na TikToku z Fortnite'a, więc warto. Okej. Okej. Jakby wszystko jest spoko, tylko nie do końca rozumiem, co to znaczy, co on planuje, bo zgaduję, że to jest zaznaczanie czegoś na kartce, jak potem i tak strzela w jedno miejsce. Tak czy siak, Speedek, życzę ci powodzenia. Jakbym mógł zostawić lajka, to bym zostawił, tylko na tym telefonie nie mam konta. A wy dajcie też znać, może wy też jakieś TikToki robicie z Fortnite, też bierzecie udział. Napiszcie w komentarzu link, przejrzę, być może. Mam nadzieję. Ej, tutaj w końcu ktoś się postarał. Mamy green screena, mamy faktycznie wycięte jakby postać, wiecie, do gry. Ani Barbare. Co z tego, że mu nogę wycina? Ale zobaczcie, jaki jest szczęśliwy robiąc to. No i ja to szanuję. To jest najlepsza rzecz, jaką widziałem. Ale zobaczcie, ta noga jest prześwietna. W połowie filmu jej nawet nie widać, więc coś tam chyba źle ustawił. To szanuję bardzo. Widziałem dosłownie 10 sekund tego filmiku, nawet może mniej, ale mamy panią, która ma zresztą fajny pokój, taki też bym chciał mieć, takie światełka różowe. Ona zrobiła skin wrony, który również rusza się tak jak ona. Patrzcie na to. I to jest to, o co walczyłem w tych TikTokach. To jest naprawdę kreatywne. Nie wiem, czy to wejdzie do gry, no bo ten taniec nie był niczym specjalnym, ale tak czy siak, to się po prostu fajnie ogląda i jest to coś ciekawego. Znalazłem TikToka ważnego dla mnie samego, dla mojego serca. Widzieliście już nawet troszeczkę chyba na początku, ale zobaczcie na to. Ja znam te ruchy, ja znam te ruchy, ja sam je kiedyś robiłem. No może nie w taki sposób, w lepszy sposób, nie oszukujmy się. No ale teraz zobaczycie moment mojej chwały na odcinku u Sylwii Przybysz, który zobaczyło kilka milionów ludzi.
Hello, darkness, my old friend.
Więc jak widzicie, nie powinienem oceniać tańców innych, dlatego staram się tego nie robić. Scrolluję i scrolluję i mam wrażenie, że tutaj nie da się znaleźć osoby, która by miała jednego lajka. Naprawdę, tutaj wszyscy mają sporo.
This is my submission for the Fortnite Emote Contest.
To jest 1000. Zobaczmy, czy będzie super.
I like to call this one the giant roll of toilet paper. This is my submission for the Fortnite.
<laughs> Hej, to już było śmieszne. Jakby, patrzcie, zeszliśmy tak nisko na 1000 serduszek i w końcu coś śmiesznego. No, zaczyna się creativity tutaj, czat. Naprawdę zaczyna się... Kreatywne rzeczy się zaczynają dziać. Nie wiem czemu, ale mam takie personalne wrażenie, że ty powiesz, że ja go oglądam i to do mnie wystawia. <laughs> Ale w końcu!
Ej, w sumie to byłby fajny pomysł na emotkę, gdyby to jeszcze było jakieś randomowe, że czasem przejdziesz, czasem nie i na przykład robisz konkursy ze swoimi kolegami, czy uda wam się przejść pod linką, czy nie, to jest naprawdę fajny sposób. Tylko trzeba go trochę dopracować. W końcu znalazłem coś kreatywnego, albo sam na to może wpadłem. Dobra, tak czy siak, moi drodzy, 40 minut przeglądam TikToki, rozumiecie to? Nie znalazłem niestety wcale ani jakoś giga śmiesznych rzeczy, ani giga kreatywnych rzeczy, więc troszkę się zawiodłem. Może jest jakiś sekretny hashtag, po którym trzeba szukać, jeżeli go znacie. Napiszcie mi w komentarzu. Dajcie też znać, czy wam się podoba taki format filmów, jak się bawiliście. Ja bawiłem się naprawdę spoko. Fajnie czasami tak se nie grać, tylko oglądać. Dużo łatwiejsze to. Pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o subskrypcjach. Mój Instagram, na którego często wbijają takie, wiecie, piękne foty mnie na przykład. Znajdziecie w opisie. Może TikToka założę, wiecie, będę tam wywijał tańce, nie wiem. Tutaj macie mój ostatni film z Fortnite, jeżeli macie ochotę. Tutaj na dole macie wybrany dla was przez YouTube'a, więc też sobie kliknijcie. A na mojej twarzy macie moją twarz, którą jak klikniecie, to musicie zasubskrybować ten kanał, do czego was bardzo serdecznie zachęcam. A na dzisiaj, moje drogie Fortnite'owe świry, to wszystko. Trzymajcie się. Pa, pa!